Mieszkańcy Szklarskiej Poręby burzliwie komentowali wyniki referendum.
Ja tu jestem mieszkańcem stałym i uważam, że no, no nie wiem, większość ludzi się wypowiedziała jednak, żeby ich zdjąć, więc ktoś musi mieć rację.
Inni tak, na swoje o to chodzi.
Robili co chcieli, jak chcieli, dla siebie, a, nie, a nigdy, a nigdy o, dla ludzi. Nic o ludziach nie myśleli, tylko co chwila podwyżki, podwyżki, podwyżki.
Urząd Miasta w Szklarskiej Porębie działa w ograniczonym zakresie. Będzie tak do powołania przez premiera zarządcy komisarycznego, który ogłosi termin wyborów nowej rady. Członkowie Miejskiej Komisji do Spraw Referendum uważają, że decyzja o mianowaniu komisarza powinna zapaść jak najszybciej.
Będą prawdopodobnie dwie kandydatury. Jedna z szeregu mieszkańców Szklarskiej Poręby, którą komitet referendalny będzie protegował, i drugą, którą będzie wojewoda, występując do premiera, określał. Prosiliśmy, żeby to było jak najszybciej, dlatego że tylko w Szklarskiej Porębie sam cykl budowlany jest czteromiesięczny, maksymalnie pięciomiesięczny. Muszą być uruchomione możliwości decyzji.
Inicjatorzy referendum nad odwołaniem Rady Miasta zapewniają, że nie będą uczestniczyć w wyborach do nowej Rady. Nie zamierzają jednak zakończyć swojej działalności. Przygotowują już listę najpilniejszych do załatwienia spraw, które były przyczyną niezadowolenia mieszkańców.
Będziemy się starali, żeby ruszył w Szklarskiej Porębie ruch turystyczny wreszcie, żeby to było nie tylko, nie tylko zima, żeby przynosiła pieniążki, ale pozostałe sezony również.
Członkowie Komitetu Obywatelskiego chcieli połączyć wybory do nowej Rady z referendum konstytucyjnym. Ustawa konstytucyjna zabrania jednak takich zabiegów. Mieszkańcy Szklarskiej Poręby wybiorą nowe władze gminy najpóźniej w czerwcu.